Witam wszystkich po dość długiej przerwie. Znajomy poprosił mnie, żeby mu złożyć hydraulikę do bron. Zrobił sobie takie brony. Z tego co pamiętam, to ta ramka na dole jest dwa i pół metra, te boczne są po metr dziesięć. Jedna i druga. Broniaki są chyba osiemnastki, z tego co pamiętam. Tu jest profil dziesięć na dziesięć. Zrobił sobie takie brony parę lat temu. Chodziło mu to, znaczy składał ręcznie, rozkładał, tylko ciężko bardzo było jeszcze rozłożyć to pół biedy, ale złożyć to było, mówi, bardzo ciężko. On tu podocinał, po, pozaplanowywał sobie to wszystko. Ja jedynie to, że tak powiem, poskładałem, e, pospawałem troszkę mocniej, bo były już niektóre uszy przyłapane, niektóre spawy były porobione. I tu jeszcze on zaplanował sobie na połowie tej beleczki, zaplanował sobie na połowie to ucho. Ja stwierdziłem, że trzeba to przesunąć, bo siłownika jeszcze wystarczała na, na rozłożenie, a wyżej będzie raz, że wolniej troszeczkę, delikatniej i siłownik będzie mocniejszy, jak się wyżej złapie. Wszystko, że tak powiem, w miarę działa. Jedyne co było, tu jeszcze do siłownika wkładaliśmy dławiki, bo troszkę za agresywnie to składało. Tak było wszystko wymierzone, tak było podocinane, już nie chciałem tego wszystkiego zmieniać, żeby, żeby tu po prostu w innym miejscu łapać, w połowie przynajmniej, żeby to było złapane. To by też po prostu wolniej to wszystko i, i, yy, chodziło i mniejsza siła na siłowniku, tylko też trzeba by te wszystkie ramiona yy, zmieniać, kombinować. A no tu już, że tak powiem, miałem gotowe, po, pospawałem, poskładałem to yy, tylko. I a co jeszcze miałem wam powiedzieć? Tu jedno, co bym teraz inaczej zrobił, to na przykład, bo tu jest jedno połączenie, tu jest drugie. Jedno z nich można opuścić troszeczkę. dwa centymetry przypuśćmy. Wtedy jest, mm, powinno być dużo większe prawdopodobieństwo, że zawsze będzie się składała pierwsza, y, ta, która ma wyżej ucho, a następnie jak już tam dojdzie do zabezpieczenia, do tej belki, y, dojdzie po prostu tam zaprze i dopiero ciągnie drugą. A tak, no zależy jak ciągnik stoi, to może ciągnąć jedną albo drugą, może troszkę się na początku, że tak powiem, tak przeważyć leciutko.
Ogólnie to siłownik jest taki. pięćdziesiąt na czterdzieści, sześćset trzydzieści wysuwu, osiemset siedemdziesiąt złożony. pięćdziesiąt jest tłoczyska, tłok, tłok, tłoka chyba. Nie, czterdzieści jest tłoka, a tłoczysko jest pięćdziesiąt, bo to, o ile się nie mylę z nazewnictwem. Ta komora na ściąganie jest bardzo mała, na wypychanie siłownik ma dużo większą moc, ale no pasowałoby, żeby było odwrotnie, ale no niestety nie ma inaczej. Ale i tak sobie daje radę. E, tu jeszcze mi się wydaje, że przy działaniu będzie tak trochę nierówno chodził. Wydaje mi się, że jeszcze siłownik nie jest dobrze odpowietrzony i dlatego, dlatego tak się dzieje. A poza tym też no, nie nasz ciągnik, że tak powiem, i, i, i też opera, operowanie nim i, i wychwycenie, gdzie, kiedy jest otworzony zawór, a kiedy nie, to, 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 to jest druga sprawa. Dzięki za uwagę. Zachęcam do polubień, zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Cześć.